Siemaneczko, witam Was wszystkich na moim sumowym kanale. Mamy już piękną wiosnę z racji tego, że dostaję bardzo dużo zapytań odnośnie namiotów, których używam na zasiadkach sumowych. Też widzę, że na forach sumowych pojawia się bardzo dużo pytań, jaki namiot wybrać, jaki namiot zakupić. Także ja w tym filmie postaram Wam się to przybliżyć. Pierwszą sprawą, jaką powinniście zrobić przed zakupem takiego namiotu, jest zadanie sobie pytania, gdzie ten namiot będzie używany, czy będą to wyjazdy 3-4 do roku z rodziną w miejsca ogólnodostępne, gdzie tego miejsca jest naprawdę dużo na rozłożenie biwaku. Będziecie mogli wtedy myśleć o namiotach dwuosobowych, w których pomieścicie się w kilka osób. Ale jeżeli będzie to prawdziwy taki sumowy poligon, gdzie latacie po miejscach niedostępnych, warto skupić się tutaj na namiotach jednoosobowych, takich jak widzicie właśnie za moimi plecami. Po prawej stronie mojej jest to klasyczny, duży, jednoosobowy namiot karpiowy. Po lewej stronie jest to klasyczna brolka karpiowa. I ja właśnie na takich namiotach bazuję. Dlaczego? Jak wszyscy dobrze wiemy, nasze rzeki, te brzegi mają różne, często ten teren jest nierówny, jest mocno porośnięty. Trzeba najpierw to miejsce sobie wykarczować, przygotować, żeby w ogóle jakiś obóz można było rozbić. Dlatego namiot jednoosobowy naprawdę zda tutaj najlepszy egzamin ze względu po pierwsze na jego gabaryty, na jego wagę i oczywiście na sam szybki sposób rozłożenia takiego namiotu, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Przerabiałem już różne namioty i powiem Wam szczerze, że namiot karpiowy jednoosobowy rozłożymy naprawdę na terenie nierównym. Może być nie wiadomo jakie to podłoże jest, zawsze gdzieś ten namiot wciśniemy i ten schron sobie na nockę przygotujemy. Także tak jak powiedziałem, jeśli chodzi tu o prawdziwy taki poligon, o wyjazdy sumowe, to naprawdę warto pomyśleć o namiotach jednoosobowych i daję Wam tutaj gwarancję, że będziecie na pewno z tych namiotów zadowoleni. Ja osobiście używam tej brolki, którą widzicie po lewej stronie. Mieszczę się w niej z dużym łóżkiem karpiowym, z wszystkimi gratami, które są potrzebne na zasiadkach, ze sprzętem do nagrywania i mam jeszcze fajny komfort, także na pewno taki namiot zda Wam bardzo dobrze egzamin i będziecie z takiego namiotu zadowoleni. Myślę, że w tym filmiku przybliżyłem Wam kwestię takiego zakupu. Zapraszam Was wszystkich na stronę Facebooka Biżuteria Sumowa, myślnik akcesoria sumowe. Tam już są gotowe wszystkie akcesoria do stacjonarki, możecie sobie je zakupić. Także wszystkich serdecznie pozdrawiam i widzimy się już w kolejnym filmie odnośnie sumowego teamu. Pozdro!